Nicola i urodzinowa impreza nie do wiary, co się naprawdę wydarzyło. Nicola z programu Rolnik szuka żony zorganizowała nietypową imprezę z okazji swoich urodzin. Na zdjęciach z imprezy można dostrzec obecność pewnej znanej postaci. Nicola z Rolnik szuka żony podzieliła się z fanami zdjęciami z jej wyjątkowej imprezy urodzinowej. Uczestniczka programu świętowała swoje 23. urodziny w gronie najbliższych, a atmosfera imprezy nawiązywała do kowbojskiego stylu. Wszyscy goście mieli na sobie charakterystyczne dla tego stylu ubrania, sugerując, że obowiązywał specjalny dress code. Wśród obecnych na urodzinach Nicoli była także Ewa, uczestniczka 10. edycji Rolnik szuka żony. Po zakończeniu programu obie panie utrzymały kontakt i regularnie dzielą się swoimi przygodami na mediach społecznościowych. Ich przyjaźń jest silna, co zostało potwierdzone również na ostatnio opublikowanych zdjęciach z imprezy urodzinowej. Nicola i Ewa często się spotykają, niedawno nawet wspólnie wybrały się na koncert. Nicola z Rolnik szuka żony wydawała się zachwycona swoją urodzinową imprezą, a obecność Ewy sprawiła, że było to wyjątkowe wydarzenie. Ich przyjaźń rozwinęła się po zakończeniu udziału w programie, a teraz razem świętowali kolejny rok życia Nicoli. Na zdjęciach zamieszczonych w mediach społecznościowych widać było uśmiechy i radość, co świadczyło o udanej zabawie. Nicola, dzieląc się szczegółami swojej imprezy urodzinowej, podkreśliła, jak ważne jest dla niej spędzanie czasu z bliskimi, zwłaszcza w tak wyjątkowym dniu. Jej postawa wzbudziła sympatię fanów, którzy życzyli jej wszystkiego najlepszego i wyrazili radość z jej udanej zabawy. Nicola z Rolnik szuka żony nie tylko celebrowała swoje urodziny, ale również podkreśliła, że więzi z innymi uczestnikami programu są dla niej ważne. Jej relacje z Ewą ukazują, że przyjaźnie nawiązane w show mają szansę przetrwać poza jego granicami. Ich wspólne spotkania i wspólne świętowanie są dowodem na to, że przygoda z programem Rolnik szuka żony zaowocowała nie tylko miłosnymi historiami, ale także trwałymi relacjami międzyludzkimi. Dla fanów Nicoli i Ewy ta przyjaźń jest inspirująca i wzmacnia poczucie wspólnoty między uczestnikami programu. Nicola z Rolnik szuka żony i Ewa, kontynuując swoją przyjaźń, pokazują, że uczestnictwo w programie to nie tylko krótka przygoda telewizyjna, lecz także szansa na budowanie trwałych więzi. Ich wspólne spotkania, urodzinowe świętowanie i wsparcie dla siebie w życiu codziennym są dowodem na to, że relacje z programu mogą rozwinąć się w coś znacznie głębszego niż tylko telewizyjna znajomość. Ich wspólne przygody pokazują, że nawet po zakończeniu udziału w programie Nicola i Ewa wciąż utrzymują kontakt i czerpią radość z wspólnie spędzanego czasu.